Dziś jest dzień, w którym przyszedł czas na zmiany. Na zmiany na lepsze. Na takie zmiany, których pragnę. Których pragnę od zawsze. I dziś jest dzień, w którym przyszedł czas, by zacząć robić wszystko inaczej. Lepiej. Bardziej. I dziś jest dzień, w którym zamierzam podjąć decyzję. Decyzję, że pragnę tylko szczęścia. Na każdym etapie mojego życia. W każdej jego chwili. Bez względu na to, co dzieje się wokół mnie. I dziś jest dzień, w którym mogę zrezygnować z wszystkiego, co mnie blokuje, co nie daje mi iść dalej. Ale także dziś już wiem, że wszystko to, co mi przeszkadza, zależy od mojej decyzji, bo to ona jest najważniejsza. Najważniejsza w moim życiu. Bo to życie jest moje. I dziś już wiem, że chcę ułożyć sobie życie po swojemu. Bez ocen, uzależniania swego szczęścia od innych lub czegoś.
Pragnę zrobić to tylko i wyłącznie swoją wolną wolą, swoją decyzją i wyraźną wizją, czego pragnę. I teraz jest właśnie czas najbardziej odpowiedni, by to zrobić. Pozbyć się wszystkiego, co mi przeszkadza i podjąć decyzję. Wypuścić wszystkie swoje pragnienia, które ułożą mi bezpośrednią, łatwą, przyjemną i szybką drogę do ich realizacji. Na każdym etapie mojego życia, w tej bliższej i dalszej przyszłości. Bo czas zacząć wszystko od tu i teraz, nie oglądając się w przeszłość. Zrobić wszystko zupełnie inaczej. Łatwiej, lepiej, przyjemniej. Dlatego właśnie teraz wyobraź sobie, że stoisz przed pięknymi drzwiami. Drzwiami, które rozbłyskują milionem barw, świecącą poświatą. Zapraszają cię. Otwórz te drzwi. A za nimi wyobraź sobie, że znajduje się okrągły pokój, wypełniony od podłogi do sufitu pięknymi kryształami, diamentami, połyskującymi ferią kolorów.
Poczuj tą czystość powietrza, energii, która znajduje się w tym pokoju. Śmiało wejdź i stań na samym jego środku. Przez chwilę poczuj tą energię, która znajduje się w tym cudownym, kryształowo-diamentowym pomieszczeniu. Poczuj czystość i chłód powietrza, które się tam znajduje. Poczuj dobre wibracje, pełne miłości, pełne światła. A teraz połóż na swoim sercu rękę i poczuj, jak ono bije. Weź 3 głębokie oddechy. I wyobraź sobie, jak twoje serce zaczyna świecić, wypełniać ciebie tym pięknym, cudownym, niesamowitym światłem. Spójrz na dół i zobacz, jak pod tobą znajduje się wir, który jest bezpieczny, bezpieczny dla ciebie. A teraz spójrz ku górze. Tam również jest wir, cudowny, wspaniały, nie do opisania piękny.
Weź głęboki wdech i wyobraź sobie, jak z wdechem zbierasz wszystkie rzeczy, sprawy, które ci blokują drogę do szczęścia. I z wydechem skieruj te wszystkie sprawy w stronę tego wiru na dole, obserwując, jak mgiełka z twojego wydechu podąża w kierunku wiru, który weźmie je ze sobą i umiejscowi w bezpiecznym miejscu w ziemi. Weź następny głęboki wdech i znów zbierz wszystko to, co przyjdzie ci do głowy, co jeszcze zostało, co jeszcze mogłoby przeszkadzać ci. I znów z wydechem skieruj wszystko do ziemi. I jeszcze raz weź głęboki wdech, zbierz wszystko, postaraj się dotrzeć do samych najdalszych zakątków twojego serca, głowy, ciała. I z wydechem skieruj to do Matki Ziemi. A teraz weź głęboki wdech i poczuj, jak wymiatasz swojego ciała wszystko to, co nie pozwala mu dobrze funkcjonować. Zbierz wszystko i z wydechem skieruj to w dół.
I znów weź wdech, dotrzyj do paznokci, na końcówki włosów, oczu, nóg, rąk. Niech dotrze wszędzie, gdzie potrzebujesz się oczyścić. I z wydechem skieruj to do Matki Ziemi. Zobacz, jak pochłania i detronizuje wszystko. Wyczyść swoje serce. Wyczyść mięśnie ze stresu. Wyczyść swój układ oddechowy i skieruj to w głąb ziemi. A teraz weź wdech i poczuj, jak lekko ci się oddycha. Jak twoje ciało powoli odzyskuje prawidłową formę. Jak wszelkie stresy uchodzą. I spójrz na dół. Zobacz, jak zamyka się wir, a pod tobą tworzy się świetlista, krystalicznie piękna, barwna, pełna kryształu i diamentu podłoga. Poczuj, jak od dołu wypełnia cię ta kryształowa moc. Moc wielobarwnego światła. Światła mieniącego tysiącem, tysiącem kolorów. Poczuj tą siłę, która w ciebie wstępuje. Poczuj tą moc ziemi. A teraz spójrz ku górze.
Poczuj, jak wir, który jest nad tobą, przesyła ci światło niesamowitości, mocy sprawczej. Daje siłę i ogrom miłości, wdzięczności, uznania. Jak napełnia cię pokojem, jak napełnia cię wdzięcznością, jak wypełnia całe twoje ciało ogromem miłości. A teraz wyobraź sobie, że wokół ciebie pojawiają się obrazy tego wszystkiego, co chcesz osiągnąć w życiu. Spójrz na to, jak wokół ciebie zaczyna pojawiać się wszystko to, czego pragniesz w czasie, kiedy już zostało to osiągnięte. Daj sobie chwilę, żeby przystanąć przy każdym tym obrazie i poczuć emocje związane z tym, czego pragniesz, kiedy już to jest. Stań przy pierwszym obrazie. Weź głęboki wdech i poczuj, co wtedy czujesz. A teraz stań przy drugim obrazie. A teraz stań przy trzecim obrazie. A teraz stań przy czwartym obrazie.
A teraz stań przy piątym obrazie. A teraz stań przy szóstym obrazie. A teraz stań przy siódmym obrazie. A teraz stań przy ósmym obrazie. Wyobraź sobie, jak wszystkie obrazy zaczynają się kręcić, aż w końcu robi się z nich wir. Wir, który prosto trafia do twojego serca, wypełniając je cudownym uczuciem, które płynie z każdego pragnienia. Poczuj tą siłę emocji, które wypełniają całe twoje serce. Poczuj tą wiarę, że już to jest. A teraz wyciągnij ręce ku górze i stań się tym wirem, który wypełnia cały pokój. To już jest.
Napełniasz się miłością. Napełniasz się uznaniem, wiarą. Napełniasz się radością. Jesteś szczęściem. Jesteś miłością. Jesteś radością, bo jesteś.